Cześć. Cześć. Tu ja, stary od V H Składu. Dzisiaj sobie zagramy w Simple dwa Sun Sandbox. Jestem stary, już nie umiem czytać. Wczorajszy film był bardzo stary. On był nagrywany w tamte wakacje, a ten filmik nagrywam w ten sam dzień, w którym go wypuszczam i dosłownie nagrywam to godzinę przed wypuszczeniem, bo zapomniałem dzisiaj nagrać filmu, więc nagrywam dla Was teraz. Pójdziemy sobie na taką zwykłą mapę i zbudujemy sobie napis Daily dwa tysiące dwadzieścia pięć. Yy, no, ale nie, nie napiszemy dwa tysiące dwadzieścia pięć, ale napiszemy sobie yy, Daily. Nie reklamuję temu, więc proszę prawa autorskie mi tutaj nie dawać. Nie reklamujemy temu w żadnym przypadku. Nie, nie reklamujemy go. YouTube jak coś nie promuje temu. To tylko mi się wyświetliło. Nie, to nie jest żadna reklama. Nie, ja nie sponsoruję. Chyba że ktoś mi zaproponuje. Ale rymuję, nie czuję, że rymuję. Pomogę ci wszystkim, będę z tobą chodził gdzie chcesz, bylebyś nie stracił się. Tu chyba... Tu były, nie? Tak. I piszemy da i l. D, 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 D. A jeszcze sobie zrobimy free bubble. Syn mnie nauczył mówić po angielsku. A I L Y. Chyba dobrze, nie wiem. Dobra. Damy sobie kanapę.
Lewitującą. No zaraz mu poprawię. O Boże, jakie lagi. pięć F P S-ów. F, F P S. Nie wiem, co takie lagi. N P C chyba tak, tak. I ładujemy sobie mnie. Normalnie tutaj pyk. Pyk. A z okazji, że jutro są Mikołajki, to dam tutaj coś mikołajkowego, jeśli jest. Chyba nie będzie. Nie, ale możemy stać piwo. Jak w ogóle będzie. Kurde, piwa nie ma. Trudno. Ale można powiedzieć daily rozpoczęte. Teraz chcę coś teraz powiedzieć, położę sobie tutaj yy, na temat świąt. Święta to jest czas, który mamy wolny w szkołach, czy tam przedszkolach, czy tam pracach, zależy, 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 gdzie kto chodzi. Ja na przykład jeszcze chodzę, yy, ja już chodzę do pracy, a już normalnie pracuję. Yy, ja już normalnie sprzedaję piwa w barze. Ale śmieszne, bo to jest mój legendarny śmiech. No i yy, zbliża się okres taki świąteczny. Filmy od dwudziestego trzeciego grudnia do dwudziestego siódmego filmy będą o godzinie jedenastej, tak jak w planie jest w niedzielę. A filmy w Sylwester, czyli yy, a w Sylwester będzie coś specjalnego. W Sylwester mam w planach zrobić filmy co godzinę, znaczy co dwie godziny.
I tak sobie pół dnia spędzić na filmach. Więc to też będzie specjal. Zacznie, zacznie się to od godziny czternastej, potem yy, szesnasta, osiemnasta, dwudziesta, dwudziesta druga i o północy będzie ostatni, piąty. Więc też w Sylwester będzie fajny dzień dla Was i dla mnie. Shortsy będą się pojawiały raz na jakiś czas. Jeszcze chciałem Wam powiedzieć, że y, czasami w niedzielę filmy mogą się pojawić później. Ale czemu? Ja zawsze w niedzielę mam y, ważne sprawy do załatwienia. Muszę... Y, czasami się też spotykam z moim synem. No, ej, ja z nim mieszkam, z moim synem, więc <clears throat> mój syn tutaj ze mną mieszka. Mm. No. Muszę się z nim piwem poczęstować. <laughs> Nie no. YouTube, nie banuj mi filmów, bo cię zarąbię. No co jeszcze muszę wam powiedzieć? Wesołych świąt. I daily mam w planach robić przez rok. Ale czy się przez rok uda, to nie wiem. Czyli byśmy sobie skończyli drugiego, znaczy czwartego. Byśmy sobie skończyli tak, czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego szóstego daily będzie skończone, a potem filmy będą tak, jak było ustalone z... Nie, po daily filmy będą tylko raz w tygodniu. I te filmy będą się pojawiać we yy, piątki. Bo w piątek mam prawie, znaczy mam cały dzień wolny. Rano tylko jestem zajęty, ale przed dwunastą jestem w domu, mogę wrzucać filmy, no to tylko w piątki będą o godzinie piętnastej. Więc po daily też muszę odpocząć, więc po daily będzie tydzień odpoczynku, a potem zaczniemy sobie w piątki, bo na daily trzeba bardzo dużo pracować, trzeba codziennie nagrywać odcinki, więc też pochwała dla mnie. Akurat dzisiaj, na, dzisiaj nagrałem zero. Okłamałem mojego syna, że, że nagrałem dwadzieścia. Nie mówcie mu tego. Ale nagrałem jeden, tylko ten, co teraz nagrywam, który wrzucę za yy, ma szybka matematyka, za pięćdziesiąt trzy minuty. Więc za pięćdziesiąt trzy minuty mam nadzieję, że będziecie. I udostępniajcie mój kanał wszędzie. I żeby wszyscy po prostu byli, nie? I to tyle. Dziękuję za film. Mój legendarne słowo. Pomogę ci, yy, zdanie. Pomogę ci wszystkim. Będę z tobą chodził gdzie chcesz, bylebyś nie stracił się.